No, dzień dobry.
Dobry załoga, z tej strony ziomq i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszej serii Wiedźmina na YouTube. Serdeczne podziękowania, moi drodzy, jak zawsze, za każdą waszą aktywność, subskrypcję, łapki w górę, komentarze i miłe wiadomości, którymi wymieniamy się codziennie. Teraz prośba, ten kto kocha swoją mamę, naciska czerwony przycisk subskrybuj i dołącza do naszej armii pięknej tutaj rodzinki naszej wiedźmińskiej, ziomkowskiej. tysiąc siedemset już jest naszych Wiedźminów codziennie, coraz więcej, więc dlaczego was miałoby zabraknąć w tej rodzince na kanale, na którym codziennie praktycznie coś się dzieje. No i będziecie pewni, że już nigdy nie będziecie się nudzić, jeżeli naciśniecie przycisk subskrybuj. Załoga, przechodzimy sobie oczywiście do bardzo ważnego tematu. Dlaczego? Bo jest to temat, o którym poinformowaliście mnie. A z racji, że tam, gdzie coś się dzieje, zawsze jestem ja i moja niekończąca się gadanka, musimy sobie porozmawiać na dany temat, gdyż dostaliśmy odpowiedź od twórców gry Wiedźmin Pogromca Potworów, spoko. Moi drodzy, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, yy, mamy w Wiedźminie tydzień potworków. Były to kikimory. Yy, jutro już mamy nowego potworka, więc również bądźcie na bieżąco, będziemy sobie rozmawiać i poznamy jego tożsamość. Tak więc nasze kikimory miały sobie wyjść z naszych yy, legowisk, miały sobie biegać po mapie jeszcze szybciej, jak zapierdziela inflacja w Polsce. No i załoga, z racji, że yy, tutaj działaliśmy sobie, prawda, naszymi zadankami, zadaliśmy pytanie, czy jest to normalne, że jest ich tak mało i praktycznie w ogóle ich nie spotykacie. Dostałem od was masę wiadomości, za to wam bardzo serdecznie dziękuję, bo to pokazuje, jak dużym szacunkiem darzycie mnie, że piszecie do mnie takie fajne wiadomości i e, rozmawiamy sobie na ten temat również prywatnie. Dostałem sporo wiadomości, oczywiście nie mogłem tego zostawić. E, stworzyliśmy materiał, w którym poinformowałem w sumie twórców o tym, że no niestety, ale nie mamy dużo naszych potworków i właśnie dzisiaj sobie poruszamy ten temat. Więc e, nasze kikimory miały wyjść z legowisk. I wiadomo, podczas tych zadań tygodniowych zazwyczaj jest tak, że tych potworków jest więcej. Mieliśmy ostatnio legendy, doskonale wiemy o tym i tak dalej. I tak, zacznijmy od początku. Pisaliście w komentarzach pomiędzy sobą oczywiście, jako my Polacy oczywiście, zazwyczaj każdy do, tutaj do siebie bardzo kulturalnie i tak dalej. Pojawiły się komentarze, że co wy robicie tego, przecież one są nad wodą, wy nie potraficie czytać, tam no nie, niektórzy sobie do siebie pisali. No ale zaraz właśnie nasi tutaj zawodnicy odpisali, że słuchaj mistrzu, sprawa jest taka. Ty owszem, może mieszkasz nad wodą, ale ja mieszkam w miejscu, gdzie w ogóle nie ma zbiorników wodnych, więc dla mnie na przykład jest ciężko spotkać takiego zawodnika. I to jest właśnie podstawa tego, że zawsze myślcie o drugim człowieku, że jeżeli jeden zawodnik owszem mieszka sobie przy wodzie, fajnie, ma tutaj elegancko nasze kikimory i sobie robi łatwo to zadanko, a jest drugi gracz, który chciałby również wykonać to zadanko, ale niestety nie mieszka blisko wody, a nawet jakby chciał pojechać, to e, nie wiadomo ile kilometrów musiałby robić, prawda, no jest to ciężkie, szczególnie e, patrząc na to, jaką mamy zimkę jeszcze teraz, wczoraj mi wywaliło internet, była wichura niesamowita i tak dalej, ale nie martwcie się, na szlak i tak wrócimy, e, więc no dzieje się dużo. Więc sprawa jest taka, jeżeli nawet e, no one były przy tej wodzie, to były takie sytuacje, że pisała jeszcze jedna grupka naszych Wiedźminów, że nawet pomimo tego, że wy mieszkacie przy wodzie, spotkaliście malutko, więc no wyobraźcie sobie, idziecie nad wodę, gdzie, dobra, jest info, że jest kikimora przy wodzie. No i stoicie, jeden czas, drugi czas tam mija, prawda, no No i nie wiadomo, ile idzie ich spotkać, prawda? A motyw ty- takiego tygodnia jest taki, żeby tych potworków było naprawdę dużo i żeby sobie z nimi zawalczyć. Popatrzcie właśnie na e, tydzień naszych legend, właśnie tutaj, kiedy był ostatnio e, i spotykaliśmy. Tak samo sam motyw przeniesienia legend do Nemetonów, gdzie mamy praktycznie loterię, jaką spotkamy e, legendę w Nemetonie, gdzie ja nie do końca jestem fanem e, umieszczenia potworków legendarnych w Nemetonie, gdyż moim zdaniem najlepiej je szukać e, bezpośrednio na mapie, ale na ten temat sobie jeszcze porozmawiamy. No i słuchajcie, sprawa wyszła taka, że porozmawialiśmy sobie na ten temat, odpisaliście, że bardzo fajna inicjatywa, że dziękujecie, ale to ja wam dziękuję, bo zawsze do mnie możecie napisać w każdej sprawie, doskonale o tym wiecie. No i wyszła taka inicjatywa, że twórcy odpisali, w sumie widzieli, o co chodzi i na swoim Instagramie jeszcze jakiś czas temu informowali o tym, że one są nad wodą i tak dalej i że tam je głównie można spotkać. Ale po naszym filmie pojawił się komunikat na story, Insta story na Instagramie, na The Witcher M S. Pojawiło się story mówiące o tym, że jest zwiększony teraz motyw taki, prawda, że naszych kikimor będzie więcej. Do tego gracze, którzy pisali komentarze, dostali również informację o tym, że teraz kikimor również jest więcej, że twórcy o tym wiedzą i z tej strony naprawdę chciałbym powiedzieć, że mega szacun spoko dla, dla Was za to, że tak szybko reagujecie na takie no, nawet najdrobniejsze kwestie, pojedyncze wiadomości każdemu odpisujecie i naprawdę to jest mega dobra inicjatywa, a jeżeli tak jeszcze w takim tempie by się pojawiały kolejne sezony, to ja pierdzielę, to to gra by była to, uff, o panie, no nie? No ale dobra, może ten drugi sezon kiedyś nam tam wyjdzie. Na razie no fajnie, że widzicie, no i cały czas się staracie i, i naprawdę no, kontakt z graczami jest na, na najwyższym poziomie, to naprawdę szacun. No i cóż, załoga, no pytanie, czy nasz film miał związek z tym, że e, w grze Wiedźmin Pogromca Potworów zwiększył się drop kikimor wojowników? To kwestię pozostawiam Wam, gdyż ja zawsze powtarzam, że ja mam bardzo mądrych widzów, ja tutaj nie będę nic mówił, bo mieliśmy też jakiś czas temu zawodników, którzy mówili, co ty mówisz, gdzież twórcy by do ciebie pisali, ty, tylko to, paczka, jaka paczka do ciebie idzie. No więc no, tak jak mówię, załoga, no my mamy tutaj różnych takich zawodników, no ale o to chodzi właśnie w naszych przygodach wiedźmińskich i poza wiedźmińskich, gdyż doskonale wiemy o tym, że gra Wiedźmin Pogromca Potworów to nie tylko, prawda, robienie misji i tak dalej, ale również przygody, które dzieją się naokoło i uważajcie na siebie, prawda, bo nawet jak idziemy nad tą wodę i tak dalej, mamy Wiedźminów z całego świata, którzy nas oglądają, z Polski, ze Stanów, z Islandii, pozdrowienia dla wszystkich oglądających z Polski, z zagranicy, z każdego miejsca na świecie. No i uważajcie na siebie, prawda, no nieważne jakie by były zadanka i tak dalej, gdyż no doskonale wiemy o tym, że gierka jest naprawdę niesamowita. Musimy uważać na siebie, szczególnie w takiej zimie, bo dużo się dzieje na zewnątrz. No i cóż, załoga, jak to moja przygoda wygląda? No jeszcze się wybierzemy na szlak, ale muszę również z wami porozmawiać na temat gry jeszcze, więc sobie też na ten temat porozmawiamy. No i cóż, dziękuję wam bardzo serdecznie, jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek, jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało, zrobimy sobie filmik. Standardowo wiecie gdzie oglądać, subskrybować, łapkować, komentować. No i cóż, no myślę, że fajnie, że stworzyliście taką inicjatywę, żeby porozmawiać na ten temat, bo twórcy już wzięli sobie to e, informację, wzięli sobie to do serca, jak widać, no i naprawdę serduszko tutaj dla wszystkich.
Elegancko, dzionek mija. Lecimy montować materiał i słyszymy się jutro, poznając naszego nowego przeciwnika. Dajcie znać, czy właśnie drop się zwiększył jeszcze po tym, kiedy jest zwiększony drop, właśnie czy drop się zwiększył u Was, jak to wygląda, czy zrobiliście ten tydzień, czy nie. Ja go nie robię, ale zobaczymy jutro, jak tam nasz się zawodnik pojawi. Dzięki śliczne załoga, czekamy na drugi sezon. Może się pojawi w tym roku, kto wie. Dzięki śliczne, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Jesteście wielcy, ciumki dla Was, kocham Was wszystkich. Lecę montować ten materiał. Trzymajcie się. Dzięki za to, że jesteście, bo jesteście wielcy.